Cześć, witam was w nowej serii, prawdopodobnie serii z gry RimWorld. Z gry, w której chodzi o przetrwanie naszej kolonii i ucieczkę z planety. To jest w tak największym skrócie. Yy, Zaczniemy sobie nową, albo zobaczę, czy czasem mi się nie zapisało. Nie, nie zapisało mi się, więc muszę rozpocząć nową. Yy, Chcę w tej serii rozpocząć grę jako w scenariuszu dostępnym już tak domyślnie w grze pod nazwą The Rich Explorer. Explorer. Oczywiście nie potrafię tego przeczytać poprawnie. Chodzi o to, żeby był tylko jeden ziomek, który ma, jest dość dobrze rozwinięty pod względem badań, czyli może różne rzeczy już bardzo zaawansowane budować. Na poziomie medium i kiedykolwiek save, bo jestem nubek, więc chciałbym mieć często save'y. Yy, dobra. Mapa random i generujemy. Ludzika jednak nie będę sobie tak całkiem losowego brał, bo by było zbyt hardkorowo. To sobie wybrać ziomka, który będzie miał wszystko po trochu, czyli taki dość uniwersalny, a co jest do wszystkiego, jest do niczego zazwyczaj, więc no... Select random site. Ym, coś z zimą. O, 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 gdzie to mi wybrało? Tutaj. Daleko do jakichkolwiek ziomków. Spróbujmy jeszcze raz. O, to jest ciekawe. Do minus szesnastu. Slate and Marble. Uh, Slate and Marble. Small Hills. Ciekawe. To mi się podoba. Utrzymać pokój z tymi zielonymi, będą częste najazdy od piratów. Coś się będzie działo. Ok, next. I teraz czas na ludzika. Mogę sobie wybrać jednego spośród ośmiu. I Cooking zero. Nie, to jest zły pomysł. I chciałbym wybrać takiego, który by miał wszystko na przynajmniej jeden. Social może być zero. Artistic, Medical trzy, Animals Crafting, Construction dwa, Shooting dwa. To jest ciekawe. Jest młody. To... Yy. O, jest wytrzymała oraz jest silna psychicznie. To mi się podoba. Shooting. Team Skills. Chyba ją wybiorę. Jak wybrać ją? Mila. Selected. Nie będę musiał wiele już kombinować. Wszystko będzie po trochu, będzie w stanie wszystko robić. Co prawda kiepsko, ale będzie to w stanie robić. Zobaczmy jeszcze inne osoby. Czy ktoś jest podobny? Yy, crafting zero. Nie, nie chcę mieć craftingu ani construction na zero, bo to bardzo wydłuży start. To nic. Lecimy.
Milą. Mila. Ciekawe imię. Zaczynamy. Teraz po dekadach w uśpieniu ląduję na nieznanej planecie RimWorld yy, i prawdziwe konsekwencje, czy tam coś tam, jakoś to się tak tłumaczy, yy, na mnie czekają. No to dobra, zaczynamy. Zatrzymam sobie, żeby wszystko poustalać. Kogo my tu mamy? Małpę mamy i kura. Uuu, Charge Rifle. Ojejku, to będzie easy, jeśli chodzi o walkę. Wszystko zaznaczamy allow na początek. Tu jest jakiś iron, też się przyda, tu też. Komponent widzę, mam na start bardzo blisko wodę. Dobrą glebę, nie, to jest bagno. To na tym się nie da sadzić, ale tutaj się da. No, niekoniecznie. Kiepsko też. Iron mam blisko, jak to dalej wygląda. Tutaj sobie zrobimy farmę, będzie trzeba się przekopać przez tą górę. Gdzieś pewnie w tym miejscu to zrobimy, choć nie wiem. Chyba że gdzie indziej sobie to wszystko przeniosę. Ale wygląda na to, że nie opłaca mi się tej góry rozkopywać, bo tu mam fajną taką zasłonę. Więc dobrze by było z tej albo z tej strony się osiedlić. No nic, na razie po prostu trzeba zaplanować jakieś ściany, zapewne z drewna. Tu będzie mój magazyn, dom i wszystko. Nie wiem, czy na tyle będę miał drewna. No nic, powinno wystarczyć. E, zrobimy sobie także łóżeczko. Na pewno będzie trzeba puścić jakiś, włącz, zrobić jakieś ten zasilanie, co pewnie tu gdzieś odpalę, żeby nie było w jednym miejscu. Na start muszę także ustalić stockpile zone, który będzie pewnie jakoś tak. I on będzie na wszystko. Ok, niech ona sobie to już coś tu robi. Ona ma work, powinna mieć wszystko i tak też jest. Na razie może być tak po prostu. Niech sobie to buduje. O, coś się nie udało. Wiadomo, ma mało, mały poziom construction, więc może sobie łóżko zrób najpierw. Się bardziej przyda. Jedzenie na razie jakieś mam. Także nie powinno być problemu. Production. Mogę od razu sobie zrobić gotowanie. Do gotowania trzeba... A to butcher spot mogę po prostu postawić. Yy, później lodówkę jakoś trzeba, trzeba by wybudować. Tu chyba ją postawię. Też dość szybko idzie to budowanie ścian.
Jednej osobie dużej lodówki nie trzeba, to taka wystarczy. Tutaj postawimy cooler. Jeszcze nie wiem, z czego go zasilę. Nie grałem jeszcze jedną osobą, także no, ciężko będzie mi się tutaj trochę odnaleźć na start na pewno. Torch lamp na razie, bo nie mam i tak nic innego. Drewno, tu jest jeszcze jakieś. Dużo jej się nie udaje w budowy, bo jest na razie mało wyszkolona w tych rzeczach. Tutaj będzie trzeba te. I. Okej, już żarcie poszło w ruch. Zon. Tu też chcę dach. Dobra, tam będzie światełko. Gdzie ona idzie? A mogłem wykorzystać w sumie to pomieszczenie, ale to jest małe. O kurde, tu są już niebezpieczeństwa. Ona nie ma co robić? A dlaczego nie może tego? A, bo zachciało jej się odpoczywać. Nie ma odpoczynku, jak sama mieszkasz, kobieto. Trzeba pracować. Rąbać drewno. Kłaść dach. A power. Wind turbine, ale to construction nie mam. <gasps> Construction cztery muszę zrobić, żeby w ogóle coś... Dlatego na tego nie może budować, bo tu trzeba construction duży. Ja pierniczę, jaki ja jestem noob. No nic. No to trzeba trenować construction po prostu. Yy, temperaturę. Passive cooler. Zaczniemy od tego po prostu. I tu zrobimy drzwi. No bo co innego. Tutaj będzie jako lodóweczka. Usuwamy wszystko, dajemy tylko food, allow, fresh only. Powinno być. Drzewo niech sobie ścina. A to zaraz pójdzie spać. Restrict. Dajmy jej rekreację, żeby nie ześwirowała. Do rekreacji na razie nic nie ma. O, może jakiś horse, to ten pin. To może być fajne. Na początek i na zewnątrz damy, żeby też było na świeżym powietrzu. Ona sobie chmurę ogląda, tak? Nie, tak po prostu sobie odpoczywa. No niech sobie odpoczywa. Potrzebuje dystansowej broni. Nie ubrała tego, tak? Dajmy jej to, żeby to wzięła.
Zje sobie jeszcze ten i idzie spać. No i teraz można przyspieszyć. Za ten czas można coś stawić do budowania. Jedzenie jest na start najbardziej potrzebne. Butcher spot. Butcher kreaturę. Tutaj saving. I re. Krzesło jakieś. Ojoj, nie udało się coś. Jak tam construction w ogóle u niej? Jest na poziomie dwa, ale rośnie powoli. Animals. A co mi z tego animals na razie? Fajnie, że komponentu nie będzie mi na start brakować. Te trzy można by zharwestować, to się nigdy nie marnuje. Tu bym dodał jeszcze medykamenty w sumie. Będzie tutaj chyba tak, medicine. Podłogi na razie mi jakieś super nie trzeba. To jest... O kurde, co tu się stało? O, żarcie darmowe. Idź po to. Będę miał skóry, mięso. Simple meal. Forever. A dlaczego ona tu nie przeniosła? Aha, bo muszę dać preferred. I zmęczona, i już będzie chciała. A, bo ja na trójce jestem, to dlatego tak szybko się męczy. No nic, to nie szkodzi. Choć przydałoby się, żeby już poprzenosiła te rzeczy. Fajnie, że tu mam y, Steam Geyser. Niestety on dopiero... On późno, późno zacznę z niego korzystać, ale na szczęście jest dość blisko. Jak jest z innymi? Tutaj, tutaj. Tu jeszcze jest. I na początek będę w ten i w ten celował pewnie. Więcej ich nie ma. Za to jest dużo przestrzeni na wiatrowe turbiny. Ogólnie podoba mi się ta góra. Ja jej będę próbował, żeby jej nie przekopać na wylot. Bo ona mi zapewnia fajne schronienie. Nawet tutaj mógłbym się osiedlić jakoś. Dużo mam żelaza. Dobra, spowolnijmy, żebym wiedział, co tu się dzieje. Jaka tu jest temperatura panuje? sześć stopni, na zewnątrz... Nie. siedemnaście, na zewnątrz jest szesnaście. Coś ten passive cooler kiepsko działa. Ale no nic, no. Co on robi? Wandering, okej. Nie ma co robić. Niedobrze. Jedzenie jakieś ma, to się psuje.
Simple meal. Trzy i pół dnia. No nic. Oby tylko zaczyna jeść simple meal, a nie ten. Trzeba by jej coś zrobić, żeby sobie ćwiczyła construction. Powiedzmy może stół. Można zrobić też stolik, żeby nie jadła na ziemi. No i pięknie. Jak jej construction wzrosło? Nic. Jest dalej na poziomie drugim. <laughs> Yy, ale crafting jest na trzecim. Mógłbym coś na craftingu porobić, ale co? No nie mam na razie co robić. Choć jak nie mam co robić, to po prostu mogę sobie dalej konstruować bazę. No to tak też zróbmy. Yy, chyba ściany będą najlepszym rozwiązaniem. Po prostu, tak po prostu. Bym sobie tu magazyn po prostu zrobił. Dużo razy słowo po prostu. Tutaj drzwi. Drzewa nie mam, ale to dobrze. Zaraz sobie wydobędziemy. Orders. Chop wood. O i te drzewka można wyciąć. O, przy stole sobie je. Jest w porządku. Będzie jej nastrój rósł. A jakże. Wszystko pięknie. Beauty jej spada. No ale no trudno, żeby rosło, skoro tu nic nie ma pięknego. Zastanawiam się, co powinienem kolejne budować i na razie nie mam pomysłów. Ale wiem, że chcę sobie już tutaj ten magazyn ustawić. Wszystko oprócz jedzenia. I ten można yy, usunąć. O, ktoś mnie odwiedził. Co to jest? Jakaś starsza pani. osiemdziesiąt lat i ma rewolwer. Mogę ją zastrzelić? <laughs> Music lower. W ogóle jak, jak u mnie wygląda? Aha, z tymi mam na pieńku. Ona jest skąd? Ida. Zero, neutral. Mogę z nią pohandlować, spróbować. Mija, idź z nią pohandluj. Może coś ciekawego otrzymamy. Berries, muszę to wszystko zbierać. Spring jest na razie. Do zimy muszę wytrenować construction na tyle, żeby... Assault rifle, excellent. Nice. Piękna rzecz. Ale chyba nie chcę nic.
Sprzedam jej komponent, żeby w ogóle się coś stało. Małpkę bym sprzedał, ale ona jej nie chce. Zresztą jestem do niej przywiązany. Dobrze, coś tam sobie potradowałem, choć yy, relacje nie wzrosły, za małe, za małe pewnie kwoty przeszły. No i co? Nie chcesz Mila tego przenosić? Chyba nie. Spróbujmy zaznaczyć jakieś zwierzę, zwierzątko do... Wow, deconstruct. Takie piękne rzeczy, nawet tego nie zauważyłem wcześniej. Właśnie, muszę jeszcze zablokować, żeby... Zresztą można by w tym momencie skończyć. Tylko jeszcze ustawię jedną kluczową rzecz, czyli zwierzęta. Wychodziły wszędzie, tylko nie w lodówce. Nie wiem, co małpy jedzą, ale na pewno nie z mojej lodówki. No tak sobie zróbmy, żeby sobie tutaj spacerowała małpka. Dobra. Byle nie do lodów-, byle nie zaglądała do lodówki. Passive cooler. Czy on w ogóle działa? Dwa stopnie. Coś tam działa. <laughs> A jak u mnie z tym construction? Na razie bez zmian. Ale w następnym odcinku widzę, że już będą zmiany. I to by było na tyle w tym, także komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Cześć!